Ćwiczenia w trzecim tygodniu po operacji palucha koślawego. Kładziemy luźno stopę na podłożu i staramy się, nie odrywając palców, unieść piętę do sufitu. I wracamy. Mobilizacja palców. dziesięć dwadzieścia powtórzeń. Ćwiczenie z pierwszego tygodnia uzupełniamy o opór gumy elastycznej. Wykonujemy zgięcie grzbietowe. dziesięć dwadzieścia powtórzeń. Podobnie jak w poprzednim ćwiczeniu wykonujemy z oporem zgięcie grzbietowe stopy. dziesięć dwadzieścia powtórzeń. Zakładamy gumę na stopę operowaną i wykonujemy ruch odwiedzenia z rotacją w stopie. dziesięć dwadzieścia powtórzeń. Podobnie jak w poprzednim ćwiczeniu wykonujemy przywiedzenie i rotację z oporem gumy. dziesięć dwadzieścia powtórzeń. W leżeniu unoszenie miednicy w celu wzmocnienia mięśni pośladkowych. Powoli idziemy do góry, u góry dociskamy pośladki i wracamy. dziesięć dwadzieścia powtórzeń. Po zdjęciu szwów, jeśli rana jest już zagojona, możemy przystąpić do mobilizowania blizny. Więc delikatnie staramy się przełamać tą bliznę, tak żeby ją troszkę rozruszać, odkleić. W każdą stronę ją sobie możemy tutaj ruszać. Tylko warunek, żeby rana była zagojona, nic nie może z niej wyciekać. Mhm.